Jan Kochanowski, Treny tren szósty. Ucieszna moja śpiewaczko. Safo słowieńska, na którą nie tylko moja cząstka ziemieńska, ale i lutnia dziedzicznym prawem spaść miała. Tęś nadziei już po sobie okazowała, nowe piosenki sobie tworząc, nie zamykając ustek nigdy. Ale cały dzień prześpiewając, jako więc lichy słowiczek w krzaku zielonym, Całą noc prześpiewa gardłkiem swym ucieszonym. Prędkość mi nazbyt umilkła. Nagle cię sroga śmierć spłoszyła, Moja wdzięczna szczebiotko-droga. Nie nasyciłaś mych uszu swymi piosnkami I tę trochę. Teraz płacy sowicie łzami, a tyś, ani umierając, śpiewać przestała, lecz matkę ucałowawszy takiej żegnała, już ja tobie, moja matko, służyć nie będę ani za twym wdzięcznym stołem miejsca zasiędę. Przyjdzie mi klucze położyć, samej precz jechać, domu rodziców swych miłych. Wiecznie zaniechać. To, i czego żal ojcowski nie da serdeczny przypominać więcej, był jej głos ostateczny. A matce, słysząc żegnanie tak żałościwe, dobre serce, że od żalu zostało żywe.